Po ciężkim dniu pracy doktor Bakteria oczekiwał na swojego ostatniego pacjenta, pana Henryka. Pan Henryk spóźniał się jednak, tak więc doktor postanowił dłużej nie czekać.
Panie Henryku, ale mnie pan zaskoczył. Dzień dobry. Proszę siadać. Tak więc, co panu dolega? Nie wyspałem się. I co się w związku z tym dzieje? Cały dzień czuję się tak, jakbym się nie wyspał. To pewnie dlatego, że się pan nie wyspał, tak jak sam pan powiedział. Przypiszę panu wyciąg z żeńszenia. Następnym razem, jak się pan nie wyśpi, proszę wziąć jedną tabletkę po śniadaniu. Proszę. Należy się 20 zł.